W ubiegłym roku siatkarze SKS Tęczy Krosno Odrzańskie zostali mistrzami trzeciej ligi. Powrót po latach okazał się niezwykle udany. Podobnie udany, choć tym razem nie w mistrzowskim stylu, był także aktualny sezon 23-24. Zespół z Krosna Odrzańskiego zmagania w trzeciej lidze mężczyzn zakończył na trzecim miejscu. W hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się turniej finałowy rozgrywek lubuskiej trzeciej ligi. W nim siatkarze Tęczy w meczu o trzecie miejsce zmierzyli się z zespołem z Zielonej Góry. Gospodarze byli lepsi i wygrali cały pojedynek 3-1, tym samym zapewniając sobie bilet do turnieju półfinałowego baraży o drugą ligę. To oznacza, że zespół z Krosna Odrzańskiego nie kończy jeszcze tego intensywnego sezonu. W drugi weekend kwietnia w Nysie czeka ich turniej, w których ich rywalami będą drużyny z Bolesławca, z Nysy i z Częstochowy. W tym sezonie mistrzem trzeciej Ligi Lubuskiej został zespół z Krzeszyc.